Dobra, i teraz jest taki problem, że ogólnie tam jest z prawej strony z tyłu ośrodek wypoczynkowy i droga, na którą ja liczyłem, że przy, e, przy tym da się jechać, przy brzegu, no to jest chyba ich wewnętrzna droga. I teraz jadę szukać, kurde, jakiegoś tutaj wjazdu na prawo, żeby dobić się do tego jeziora, no bo mamy, mam zaznaczony punkt e, pomostowy, znaczy pomostowy, to taka dzika plaża jakaś miała, ten, miałaby być. No ale nie ma jak tam dojechać, a tu? O, to by miałby enduro, to by się p***lił przez las i byłby święty spokój. Tak, estekiem to zaraz pozabijamy się. Będzie gleba. O, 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 o. Coś takiego. Taki mniej więcej właśnie wjazd potrzebujemy. Mam nadzieję, że to nas dociągnie do jeziora samego, nie trzeba, że nie trzeba będzie się zawracać. No i tyle chyba z tego. Idziemy zobaczyć. Zejdź małe. Pójdziemy zobaczyć pieszo. Przyatakujemy to na razie pieszo, bo nie spodziewałem się takiego oporu. Dobra, siemano. Z tej strony klient. Jak się nie nagrało, to co gadałem po drodze i nie było tego słychać, no to wjechaliśmy w las i miał być Woodstock, miała być impreza, miały być różne rzeczy, ale się pokićkało trochę i w sumie przyjechaliśmy sobie na ryby. Znowu atakujemy jakieś jezioro, widzimy już je stąd w sumie. Mamy tym razem wędki ze sobą. Ktoś tam pisał w komentarzu, że czemu wędek, gdzie są wędki. No to proszę, dorobiliśmy się w końcu jednej wędki i będziemy ją testować. Ja nigdy nie łowiłem, znaczy łowiłem za gówniarza ogólnie bardzo mało lat miałem jak łowiłem. Więc yy, po tym se, po, o tym se pogadamy potem, ale idziemy obczaić ogólnie tak. Idziemy obczaić miejsce, czy da się tu zjechać motocyklem. Tak to wygląda i czy da się tu w ogóle wjechać. Jak na razie nie jest najgorzej, jakby tak solo próbować tu się gramolić, to to, to da, da radę wjechać, tu da, da radę wjechać.
Chociaż w sumie ma, na Mazurach pogadali.
Najbardziej co na czym nam zależy, to na tym, żeby był dostęp do, do wody takiej normalnej, albo chociaż jakiś ten pomościk, tak jak mieliśmy ostatnio na Mazurach, żeby móc sobie porzucać. O, ja na tą drogę właśnie tutaj liczyłem, ja tą drogą chciałem się pchać właśnie, żeby jechać nią.
To tam by trzeba było wtedy tam prosto jechać.
No tam prosto właśnie się nie dało, bo tam był ten ośrodek cały. A jakbyśmy tutaj do tej drogi dojechali, to wzdłuż w prawo stronę czy w lewo, to my dojedziemy w kilka miejsc, bo tam jest prawo, z prawej strony dzika ta plaża.
Ale patrz tu.
A tutaj powinniśmy mieć za chwilę jeziorko.
Mam telefon.
Tutaj do jeziora to my nawet dostępu nie mamy. Ogólnie podjęta decyzja jest taka, walimy w tą drogę, tu się pchamy i jedziemy wzdłuż. Na mapie sprawdziłem, że tam z trzysta metrów tam kawałek dalej powinna być taka plaża, z, znaczy plaża, no taka dzika plaża z miejscem do tego, do dojazdu.
Dobra, nagrywamy. GoPro nam się trochę pierdzieliło, bo bateria, wiadomo jak to z GoPro. Niestety bateria nam e, odmówiła posłuszeństwa po chwili, więc musieliśmy ją sobie podładować, ale lecimy z koksem dalej. No, czyli mamy tak, miejscówkę, tu się rozbijamy. Ja wam ogólnie powiem tak, jestem pierwszy raz na rybach, łowiłem chyba jak miałem trzynaście lat, czyli w wieku, no czternaście młody ma, ale w wieku młodego. Wędkę trzymałem, po, także młody się zajarał rybami i chodzi na ryby już od dłuższego czasu, prawie od miesiąca. Nauczyli go koledzy łowić, także teraz przyszedł czas na to, żeby on mnie nauczył łowić. Czyli najpierw zabieramy się za rozbieranie, rozbijanie obozowiska, trochę drzewa na jakiś ogień może, na coś tam, żeby sobie kiełbę zrobić, wiadomo. Widok taki jaki mamy, to widzicie, piękne jeziorko, z drugiej strony niestety są ludzie, kurde, ale no nie da się zawsze znaleźć takiego miejsca, gdzie nie ma w ogóle ludzi, a chcielibyśmy mieć naprawdę spokój i ciszę. Spinning. Kupiliśmy jakiś zestaw taki, kurde, w mrówce. Jeden nam się złamał, drugi, znaczy złamał się, młodemu się złamał, drugi kupiliśmy i postaramy się czymś takim łowić. Nic to takiego wielkiego, profesjonalnego. Później młody wam więcej trochę na ten temat poopowiada, bo ja się na tym nie znam. Czyli bierzemy się za rozpakowywanie motocykla, rozstawianie tego namiotu i ogarnianie tego wszystkiego. Zapraszam. Dobra, mały. This is your task to do. Your place. Także bierz się za rozstawianie. Mówiłeś, że dobrze ci idzie, już trzy razy rozstawiony namiot sam.
Nic ci takiego nie powiedziałem. Kłamie.
Takie maty kupiłem, o, możecie zobaczyć. Dużo nie kosztowały, chyba trzy dyszki, coś takiego dawałem za to. Bardzo malutkie to jest, bo to się mieści ogólnie w tym. Mieliśmy je na poprzedniej wyprawie, ale tego nie pokazywałem, więc taki mamy zestaw. E, tematy do spania, w tym się to mieści, poduszka dmuchana i śpiworek. I co więcej trzeba. Pokażę wam teraz, jak ta miejscówka zaczyna powoli wyglądać. Mały tu męczy i hałasuje, bo pompuje te tematy, a ja wam pokażę, jak to wygląda. <laughs> I znowu?
Nie mogę. Wiesz co tym razem? Wtedy wyrwałem ja. Teraz wyrwało, wyrwała pompka.
Samo, za ciśnienie, aha.
Za szybko.
Za szybko, no. Dobra, trochę żeśmy się spocili, bo namiot rozstawiony, materace nadmuchane. Mamy śpiwory, mamy wszystko rozłożone i teraz tak, mały bierze się za robienie zestawu, bo jest bez żyłki, bez niczego, zerwała mu się ostatnio blacha, więc będzie sobie blachę zakładał.
Namawiam go, żeby trochę wam pogadał do kamery, może zobaczymy. Mówi, że jest chętny na to, więc zobaczymy, coś spróbujemy z, z tego jego umiejętności wyciągnąć i może jakąś lekcję mi da tutaj w wiązaniu zestawów. Ale ja mam jeszcze jedną misję. Muszę trochę drzewa zorganizować, żebyśmy mieli na, za jakiś czas ognisko i żebyśmy mogli sobie posmażyć kiełbę. A tu tak patrzę, a tu chyba są łuski. Ta, ktoś tu rybki skrobał. Mały wchodzi do wody, mówi trochę musi tą wodę sobie wyczyścić, bo tam jakieś glony są, coś tam, a będziemy blaszki ciągać, wiadomo jak na spinning. Ogień mamy uszykowany, proszę tutaj, fajne, podoba mi się to miejsce. Tu mamy takie dzicz zasłonięte wszystko, te drzewo nadaje niesamowitego klimatu. No i mamy wodę, do której będziemy chyba za chwilę wchodzić, żeby jeszcze trochę tych glonów powyciągać. No i będą pierwsze rzuty, nie? Także zobaczymy. E, mały sobie zawiązał ten zestaw. Mieliśmy mały problem z GoPro, bo GoPro nam wyświetliło problem, że jest za gorące. Było na słońcu, bo łapało nam kadr, ale niestety było za gorące i, i wyszło tak, że musieliśmy je wyłączyć i wiązać zestaw i zbierać drzewo bez, bez nagrywania. Dobra. Buty zdjęte, skarpetki zdjęte, dostajemy szkolenie. Jestem pierwszy raz na rybach od bardzo dawno, tak wam mówiłem, także dostaję szkolenie.
Rzuca, rzucać wiesz jak, czy nie?
Co tu się robi? Nie wiem, nic nie wiem.
Dobra. To ogólnie najpierw sprawdzasz, czy przynęta pracuje.
Okej.
Widzisz, że się obraca blacha.
Jak to się robi? Ona się tam odwraca, tak?
Widzisz, tak musi, musi tak pracować.
Szpula.
Masz szpulę, na którą masz żyłkę i to się zwija przez to.
No. No tak, no to to wiemy, okej.
I musisz sobie palcem wziąć, tak w ten sposób tu sobie przytrzymać.
Okej.
Chwycicie.
No, trzymamy tak, otwieramy hamulec, okej.
Otwiera się hamulec.
I, i mi za skórę.
Trzeba uważać na głowy. I, i puszczacie, gdy już ten kij trochę, jak chwilę się po prostu zamachniecie.
<laughs> Siu.
Chwilę po tym.
Aha, czyli tak, no, chwilę po tym jak...
Żeby mieć siłę po prostu wylecieć.
Okej.
I sobie tak zwijacie. Powoli bądź szybciej, zależy.
A czujesz, jak ona tam idzie głęboko? W sensie jak oceniasz to, czy ono jest za głęboko, czy za blisko, czy, czy to ona tak płynie, jak ją ciągniesz?
Yy, na czuja.
No czuję. To...
Na czuja, aż tak jeszcze nie mam.
Troszkę luzu sobie zrób, to ci będzie się lepiej zarzucać.
Mniej wiatru, mniej na wiatr reaguje w ten sposób.
Okej. No ja ci zaraz spróbuję tam zarzucić tak, żeby to poleciało na sto pięćdziesiąt metrów.
Nie dasz rady, bo to jest bardzo, to jest bardzo lekka, chociaż łapie się.
Tyle wędki nie mamy. Czekaj, bo tu ślimoki się pchają. O. Eee, tam niech se łażą. Chwilę podładowywaliśmy GoPro i okazało się, że już pierwsza ryba miała branie. Wypiała nam się przy samym brzegu, także mały dostaje GoPro na czoło. Mówi, że tak mu biorą, znaczy no, że tak mu biorą, no, że trochę mu tam biorą, także zobaczymy, może coś się uda na GoPro złowić.
O, <laughs> to żem dał. Zapomniałem tego hamulca otworzyć.
No, jak widać, amator. <laughs> Ja ci powiem, nauczyciela nie masz najlepszego. Nie chcą wziąć, gonią, a nie chcą.
No, no teraz ładny rzut był, taki długi poszedł, przeleciał.
Wyżej niż dalej. Nie mogę. Kamera pewnie złapała. Tu się odpiął. Znaczy nie, że się odpiął.
Ale nie, no, no.
O, to żem dał. Się rozkojarzyłem.
No, ładny rzut. Pracuje, ładnie pracuje ta blaszka, no nawet jak ją powolutku podciągniesz. Coś tam jej było, nie tak, ale ładnie na bok. Ale właśnie o takie miejsce mi chodziło, żebyśmy mieli możliwość sobie wejść girami do wody. Bo ten pomost jest fajny, ale...
Puściła blacha.
Zerwała się?
To.
O to akurat.
Ciekawe gdzie.
Ale nie było słychać, żeby chlupła. No przy zarzucaniu tak strzeliła, więc to prawdopodobnie będzie błąd naszego wiązania, bo uczymy się dopiero wiązać. Możemy wam pokazać, jak te węzły nasze wyglądają.
Nie pokażę.
Dawaj, idziemy na twardziela, chodź.
Dobra.
Janusze, Jan, Janusze rybactwa.
Dobra. Nie złapię ci tego.
Złapię, złapię, poczekaj. Nie ruszaj tym. Tyle supów nawalonych, ile się tylko dało. Jak ktoś się zna na tym, na łowieniu ryb i zna jakieś dobre węzły, to może nam polecić, bo jak, jak to my, Janusze, kupiliśmy sobie patyczka i mamy e, supełeczki.
No to, to tak, to tak.
To co, próbujesz go ciachnąć od razu? Za pierwszym strzałem pójdzie?
W życiu.
<laughs> W życiu.
To i tak sandacza nie będzie.
Ale przynęta jak? Cięższa jest trochę?
Jest, jest.
O, to tu poleci pewnie, nie? O, no dobra. No to pierwsze koty za płoty, próba sandacza.
Widzisz szczytówkę?
Ta, już się wygięła. No, no, no. Ej, gdzie to jest? Spadło ci?
Tak, tak, bo otworzyłem ten.
A myślałem, że nasze węzły puściły.
On się śmiał.
Boże, no to ja bym tu już leżał. Uuu.
O, to leci.
I to lekki zamach, nie?
Bo bardzo leci.
A, czyli próbujesz tego szarpanego?
To nie jest szarpane.
A jak to się nazywa takie bicie go w bok?
Nie, to jest po prostu, patrz. Udajesz rybę, że uciekasz.
Aha. Jesteś rybem. Kolejny raz nam się zestaw zerwał, jak widzieliście, także jest związana blaszka, taka o.
Nie widzieli, wyłączyliśmy.
Aha, wyłączyliśmy, no to zerwaliśmy. Zaraz po tym, jakśmy wyłączyli nagrywanie, to...
Nie ma zaczepu. To jest żyłka tylko ciągnięta.
Aha. No Teraz będzie. No. Się zerwała blacha, znaczy ta, ta guma żółta i tam gdzieś sobie dryfuje. Także mamy, zakładamy kolejną. No tak to jest, jak Janusze jadą na ryby. I wychodzi na...
Gdzie Janusze?
<laughs> Januszki, no. I wychodzi na to, że powoli żyłko, żyłki się mało robi, kurde, bo...
Gdzie? Kaj.
Yy...
Ja ogólnie nie polecam tej żyłki.
Czego nie polecasz? No, słaba jest, no, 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 to jest racją.
Okropna jest.
No, ale to nasz pierwszy zestaw, także spokojnie, kupimy lepszy zestaw.
Gdzie pierwszy? Drugi.
Drugi, aha, kij jest drugi, no. Ale, no, no, kij jest drugi, bo kołowrotek był ten sam.
Tak. Ale ogólnie żyłkę jak już sobie kupujecie, to nie polecam takich do... Nie, to jest zero dwadzieścia, jak dobrze pamiętam.
zero dwadzieścia, no, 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 chyba coś takiego.
I ona no ogólnie no, było osiem i pół grama wagi na, na wędce i wędka się leciuteńko gięła, bo to już trochę waży, a żyłka po prostu puściła po paru rzutach.
No.
Więc wędka by wytrzymała, kołowrotek wytrzymał, tylko...
O. A ży żyłkę nie dobraliśmy, no. Mogliśmy trochę mocniejszą tą żyłkę faktycznie wziąć, ale...
A ni-, nikt nie wiedział, że kij będziemy tak szybko zmieniać.
Zmieniasz, no. Nikt nie wiedział, że w ogóle tak szybko to się wszystko będzie działo, także mamy na pewno w zestawie do zmiany. Pokażemy wam ten zestaw w sumie, jak on wygląda. No, o. Więc kołowroteczek mamy to coś takiego, takie cudo. Dużo nas to nie kosztowało, by chyba sześć siedem dyszek, ile my za to dawaliśmy? Coś takiego.
osiem.
osiem, aha. No i kij. Gdzieś tu była marka napisana, ale to jest też...
Mistral Aqua.
O.
Mistral Aqua tam dwieście złotych chyba.
Na to i na to też łowiliśmy w sumie. I chcemy zostawić sobie taką blaszkę trójkę e, trzygramową, bo tylko ona nam została, e, taka, co jest pewna, w sensie, że bierze, a nie chcemy jej zerwać, chcemy sobie zostawić na poranek. Chcemy na rano zobaczyć, jak to będzie ciągło. Mały mówi, że trochę zgłodniał, także będziemy robić kiełbę. Wrzucimy sobie ją na ten, na patyczki, na ognisko i coś tam zjemy na zmianę. Jeden będzie smażył, drugi będzie łowił. Nie udało nam się żadnej ryby złowić, chociaż mały miał e, przy samym brzegu, jedna mu się tak wyhaczyła, wyskoczyła przy, na, na, z blachy. No widzieliśmy ją, że tak nad taflą wody zeskoczyła, no i to tyle, co nam się udało. Także nałowiliśmy się trochę, bierzemy się za żarcie ogólnie, więc bierzemy kiełbasę, e, kroimy kiełbasę, nadziewamy sobie na patyczki i no co, pojemy coś. Gdzie ja mam kiełbę? Tu mam kiełbę. Tu są dwie, o, jest ich więcej. A, dobra, mamy patyki, już wcześniej sobie przygotowaliśmy, mały łowił, ja poszedłem uciąć, potem ja sobie połowiłem mały na ostrzu. A się zrobi dobra, ogień jest piękny. Ostatnio co ją nacinałem tak mocno, kurde, to aż popękała i się spadła z kija, nie?
No, dlatego trzeba lekko.
Tu jest mały rak.
O. Kiełbę trzeba robić, bo nic nie bierze. A może na kiełbę spróbujemy połowić? Hm. Da się?
Nie no, spinning, no, naturalne.
Tą zjemy i potem zrobię ci ten herbatę. Chcesz wody do tego, żeby się napić?
Nie, mam stojak.
O. No tak. No, my już po małej kolacji najedliśmy się, e, kiełbaski wleciały, jakąś tam rybę ze słoiczka z octu żeśmy zjedli, bo niestety nie udało nam się nadal jeszcze złowić żadnej ryby. Chociaż tak jak mówię, ta jedna była, która się wypięła. Znowu zmieniamy przy, przy tą przynętę, zmieniamy sobie na taką małą, krótką blaszkę e, trzygramową. Ja tu się trochę zajmę, kurde, robieniem ognia. Chociaż nie jest on jeszcze na razie tak bardzo konieczny i potrzebny, bo w sumie może tak się lekko palić. Nic tam większego na razie nie będę dokładał, niech się trochę tak to pali, jak się pali. Może to jednak jedno większe włożę, bo to się tak szybko pali. O. Teraz będziemy mieć trochę spokoju. Było. No ciekawe, czy nam się coś uda złowić. No chciałbym, chciałbym. Chociaż jedną rybkę, kurde. Mały mówi, że z jeziora nie schodzi, jak jednej ryby nie złowi. No zobaczymy. Wieczór nam się zrobił. Mały w wodzie stał dobre pół godziny, kurde, także mu trochę tam nogi zmarzły. I jednak podjął decyzję, że zmiana przynęty, bo mówi tyle sandaczy, co tutaj się przed chwilą narzucało, a my tą małą blaszką. Troszkę żeśmy zaatakowali temat nie z tej strony, tak jak już tutaj sobie wnioski snujemy, bo tą małą blaszką mogliśmy w sumie łowić, kurde, albo zostawiać ją na rano, albo łowić cały czas, jak już brały, nie?
W dzień. W dzień ogólnie nią łowię.
No, w dzień, w dzień, tak, tak, w dzień, bo to wtedy one fajnie łapały na tą blaszkę, my ją na siłę chcieliśmy oszczędzić na wieczór, gdzie na wieczorze teraz jak rzucamy, no to tak było ile, z dwadzieścia rzutów? No, może więcej nawet.
dwadzieścia, z czego z trzy razy się okoń rzucił po prostu przed nami.
Była ryba. Mały mówi, że była ryba i to jest racją, bo widziałem, jak ciągnął. Tyle, że kurde się wyhaczyła. Chyba tego nie popuścimy. Spróbujemy coś złowić. No jeżeli się nie będzie dalej udawało po paru rzutach, to po prostu zwijamy nasze obozowisko. Znaczy zwijamy, no sprzątamy, idziemy spać. Wstajemy rano, ogarniamy się na motocykl i ten, i przyjeżdżamy, no ale już samochodem, bo to ten, żona będzie chciała też przyjechać, także mama będzie. Także będzie materiał jeszcze z mamy. No, miał być Woodstock, a będziemy mieć, o, ryby dwa dni. No i git. No dzień dobry, mamy poranek, już wstaliśmy. Trochę po szóstej jest, mieliśmy wstać wcześniej. No ale to wiadomo jak jest, jak się ciepło w takim śpiworze zrobi, to ciężko jest tak od razu wyjść. Pijemy sobie kawę, herbatę, zobaczymy, może z dwa, trzy rzuty zrobi, może coś mu pójdzie, jak nie to dzida. Przepakujemy się w większy ten sprzęcior, znaczy większy sprzęcior, większy namiot i, i przyjedziemy jeszcze raz. <laughs> Dobra, idę robić kawę. Cyk. Takie naleję najpierw tobie, bo tu znając życie, zrobię tak jak mamie kiedyś, kurde. Czyli naleję sobie pełen, a małe, a tobie pół. Kawę mamy zalaną, herbatkę mamy zalaną. Mały tu robi jakieś kocieruchy. Zobaczymy, jak mu tu idzie.
No chcielibyśmy rybę, nie? Wczoraj kurde tyle godzin żadnej ryby. Dzisiaj parę rzutów, jak na razie żadnej ryby. Ale my tutaj nie wracamy na tarczy. Wracamy, bierzemy wsparcie. Przyjeżdżamy tu dzisiaj jeszcze raz, także tylko tym razem samochodem. Ale tutaj właśnie taki mały spoiler. Przyjedziemy samochodem, z którego będzie materiał zrobiony. Będziemy robić samochodowej polerkę, takie duperele. No, na razie nic nie chcę zdradzać, ale
Nad samochód.
to jest nad samochód, tak, to, to tam jest inny stan. <laughs> No, także kto ogląda do końca, albo kto tam się interesuje kanałem, będzie wiedział. Będzie materiał. O, tak samo jak zapowiadałem z Uda. Będzie materiał z Uda. <laughs> Nie ma Uda, jesteśmy tu.
Ale z Mercedesa naprawdę będzie.
Jak będzie, to będzie. Jak nie będzie, to nie będzie. Czarek, pozdrawiam. No, także Czarek się ucieszy. Dobra, my już mamy wszystko spakowane. Poszło nam sprawniej nawet jak myśleliśmy. Ja myślałem, że będziemy gdzieś o dziesiątej stąd wyjeżdżać. Mamy godzinę dziewiątą i już jesteśmy spakowani na motocyklu. Także co? To była nasza przygoda. Jeden dzień na rybach. Taki fajny nawet dzionek. Jedziemy do domu, przepakowujemy się do auta, dobieramy sprzętu i wracamy tutaj łowić dalej, dalej te rybki. Zostawcie lajka, suba, followa na TikToku, jak możecie, obserwujcie i co. Widzimy się w następnym materiale. Siemano!